Dobiega końca ostatni tydzień wakacji, a po nim powrót dzieci do szkół. Co mieszkańcy Tarnowa uważają na temat wznowienia zajęć w dobie koronawirusa?
A dzieci powinny wrócić do szkoły.
Najbardziej, żeby dzieci wróciły do szkoły, lepiej się dzieci rozwijają, lepszy mają kontakt z rówieśnikami.
Koronawirus to nie jest jedyny patogen, jaki występuje, więc to tak samo moglibyśmy mówić o powrocie dzieci w dobie anginy, w dobie grypy.
Dzieci po prostu wariują w domu. Trzeba iść do szkoły.
Fajnie, bo wrócimy do szkoły i do normalnego trybu życia, ale wiedza trochę mniejsza niż wcześniej.
Nauka przez komputer jest szkodliwa, dlatego że będą miały krzywe kręgosłupy, będą miały problemy ze wzrokiem. Jako starsza osoba to wiem, że siedzenie przez dłuższy czas uzależnia od komputera.
Ja myślę, że dobrze, bo co ma być, to będzie, a poza tym ta szkoła zdalna to no nie jest taka jak, no, jak powinna być. No.
Znaczy było też tak średnio, bo nie mogłam się spotkać ze znajomymi, tak jak się spotykałam w szkole normalnie.
Długo się nie widzieliśmy ze znajomymi, naprawdę. No i tęskni się trochę.
Chcecie, chcecie się z tym spotykać, czy nie?
Pewnie, że tak. Nowy kolega, to z chęcią chcemy go poznać.
Bardziej jak byśmy wrócili do szkoły, to byłoby lepiej niż zdalna nauka.
Moim zdaniem na plus oceny sobie można było poprawić i podwyższyć średnią.
Ja jestem zwolennikiem nauczania w domu, jakoś mi to lepiej szło.
Ja też jestem zwolennikiem, żeby przebywać w domu i się uczyć, bo jest więcej czasu i więcej do ogarnięcia, ale tęskni się za towarzystwem w szkole.
Praca zdalna nie, bo no nie za bardzo się ta, tak da nauczyć jak na żywo w szkole, no nie?
Bo co to za zdalne uczenie? Przecież to jest bez sensu, moje zdanie. A nie mam wnuków, ani dzieci małych, ale to jest, po prostu dzieci muszą być między sobą, a nie gdzieś wklepią w te telefony.
Ci biedni rodzice, co mają z tymi dziećmi robić w domu? Rodzice idą do pracy, a dzieci co?
Bo rodzice są już zmęczeni i dzieciaki muszą być między, między rówieśnikami po prostu.
Myślę, że dość szybko wrócimy z powrotem do domu na naukę zdalną, więc...
Jak dla mnie to pochodzimy z, myślę, dwa tygodnie do szkoły i to będzie koniec, no bo tak wywali zakażenia, że...
Trochę niebezpiecznie, no bo jednak jest to ryzyko, że możemy się zarazić, ale jednak fajnie, tak jak my teraz idziemy do pierwszej klasy, poznać nowych kolegów i się z nimi zaprzyjaźnić.
No, ogólnie to się nie boję, jestem pozytywnie nastawiony i myślę, że będzie dobrze.
Ja też się nie boję koronawirusa i myślę, że wrócimy do szkoły wszyscy.
Trzeba po prostu higienę zatrzyma- zachować, taką jak y, wymagają, żeby te ręce często myć, te maseczki nosić.
No, raczej są mocni, nie powinno nic się wydarzyć, nie? Dzieci mało choruje. Dzieci.
To my wiemy tylko z mediów, że niby dzieci mało chorują. Ale, fak-
Jakieś dziecko chorowało. To nie.
Ale faktycznie co jest, jak jest, to my dalej też nie wiemy.
Zrobią się leniwe potem i co?